dwudziestego kwietnia przed godziną jedenastą w Radomsku przy ulicy Wyszyńskiego doszło do potrącenia pieszego. Ze wstępnych ustaleń policjantów pracujących na miejscu wynika, że kierujący samochodem osobowym marki Hyundai siedemdziesięciotrzyletni mężczyzna, jadąc ulicą Wyszyńskiego, w pewnym momencie zauważył pieszego mężczyznę, który wszedł na jezdnię. Kierujący nie zdążył zahamować i potrącił pieszego. Jak się okazało, trzydziestopięcioletni mężczyzna miał w organizmie ponad dwa promile alkoholu. Mężczyzna został zabrany przez zespół ratownictwa medycznego do szpitala na obserwację. Dokładny przebieg i okoliczności tego zdarzenia wyjaśniają policjanci z Komendy Powiatowej Policji w Radomsku.